Witam w kolejnym odcinku mojego wspaniałego poradnika, w którym będziemy wykonywać przenajróżniejsze czynności czy też rzeczy, które będą mogły zaimponować innych ludzi, waszych rówieśników, wasze znajomości, waszą rodzinę. Będziecie wspaniali przez to, że będziecie umieli takie czynności. Dzisiaj zajmiemy się bardzo nietypową rzeczą, a mianowicie uruchomimy sobie właśnie taką oto maszynę, nie? Właściwie maszynę. Raczej spróbujemy. Odpalimy sobie jego silnik. Będziemy próbować, no. Wchodzimy więc po tej drabinie, aby się dostać do silnika. Tak się sprawy mają, tu takie widoki. A tu, proszę Państwa, mamy oto właśnie taki silnik. Pierwszą czynnością, jaką należy zrobić, to nalać wody do chłodnicy, którą ja już nalałem, nie? Taka jakaś ciepła, letnia wystarczy, nawet i zimna. Drugą sprawą należy właśnie o tą oto pompką przepompować paliwo do silnika, aby zaoszczędzić kręcenie akumulatorem, dopływem paliwa i tak dalej, nie? Czy jak tamkolwiek to się znaczy. Tak. O, już tam szlauchem przepłynęło. Chwila, moment. Tak, już pompkę mamy zakręconą. Kolejną sprawą, jaką należałoby zrobić, którą ja już zrobiłem, jest podłączenie akumulatora. Oczywiście tu nic nie widać, ciemno. No ale tak się sprawy mają. I teraz będziemy sobie go odpalać, <laughs> znaczy tą maszynę. Jest ona niezmiernie głośna. No jest głośna, ale będziemy sobie jakoś próbować uruchomić to. No więc zaczynamy. Tutaj gaz do dechy i jest. Zaczynamy. Chodzi trochę głośno, ale może nie słychać. Jak widać, pali na dobre.
No ja już niestety ją sobie zgaszę, bo po co ma na darmo chodzić? Nie. Dzisiaj były ekstremalne warunki, 0 stopni. Niezbyt odpowiednie dla tego silnika. Ale jak widać, można było odpalić. No niestety to już koniec tego odcinka, niestety on był bardzo króciutki. Kiedyś innym razem pokażę, jak się nim kosi czy coś, no ale to jeszcze musi minąć sporo czasu. Na razie wam się ma, cześć i w ogóle, yo.